No takiego czegoś jeszcze nie widziałem. Widziałem połówki domów, ale taki domek fajny. Fajne. Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku. Jadę po trailer. Ten, co o nim mówiłem przy w ostatnim odcinku, dogadaliśmy się z ceną. Dogadaliśmy się z ceną, także jadę po trailer. Jedziemy przez Chicago, ale tu nie ma co nagrywać. Także będę na miejscu, to się będę włączał. No i tak, ja już jestem wypodpinany. Tu trochę go obeszłem. No kółka jak kółka, no. No to Ameryka. Wszystko kurcze pieczone tu jest zerdzewiane. Wszystko. Zaraz sprawdzimy, czy się przesuwa. Eee, czy się wózek przesuwa. Tu trochę to wisi mi to tak. Jakoś to tak do końca mi nie pasuje, ale no ale jest jak jest. Trailer wygląda tak. Kurde, ale wieje. A ja zostawiłem szybę otwartą. Trailer wygląda tak. Tu mi jeszcze wymienili ten D O T bumper, bo był krzywy. Obcięli, zaspawali nowy. Wymienili lampki na L E D. U góry świecą. Ta tu świeci, a ta tu z boku nie patrzyłem. Też świeci. Tu jest od A B S-ów. Jak to się świeci, to znaczy, że A B S-y nie robią. Otworzymy, sprawdzimy. Nie mam tej rączki tu, taka fajna. W środku wygląda tak. Myślałem, że mokre. W środku wygląda tak. Dach nie ma ani jednej łaty, to też jest dużo. Czy ktoś coś malował? To tak wygląda. Trzeba wyczyścić. No, po mojemu okej. Za te pieniądze to naprawdę co teraz kupisz? Auta osobowego używanego nie kupi. Tu trochę powyginane. Trzeba będzie młoteckiem stuknąć i przykręcić śrubkę. No. No prawda jest taka, że na nowego mnie nie stać, a brać na spłaty i potem jeździć dniami i nocami, żeby to wszystko spłacać, to ja nie po to kupowałem troka. Nie po to kupowałem troka, żeby jeździć nocami i dniami. O, nie zamkło się mi. No bo jedną ręką zamykam. No. Teraz zamknięte.
No, ja myślę, że jest okej. Te kółka trochę bojne, zardzewiane, no ale co ja zrobię? Może by to troszeczkę przetarł, czymś wymalował. No bo co innego tu zrobisz? Nic nie zrobisz. No ta rdza wszędzie. No to jest nie, niestety. Taka jest Ameryka. Tu jest wszystko rdza. Wszędzie rdza. Poduszki są. Hamulce piękne, grube, naprawdę. Jakby prawie nowe były. No i co tu dużo napatrzyć? Tu trzeba nasmarować, żeby to fajniej się przesuwało. I jedynie tylko tyle, no. I resztę jeździć. Resztę jeździć i niech, niech się to pomału mi wraca, bo strasznie. Jak sobie tak pomyślę, to strasznie dużo. Znaczy strasznie dużo, no. Dużo wkładam w to wszystko, a do końca nie wiadomo, czy to mi konieczne. No. Chuj z tego, że zaworek jest. Jak ze zaworka powietrze nie idzie. O, idzie. No i co jest jeszcze fajne w tym wszystkim, że są amortyzatory. W tych nowych trailerach już amortyzatorów nie ma. No, przyjechał pan, pieniądze wziął, akt własności zostawił. No co ja nawybieram, no. Takie trailery naprawdę koło dychy chodzą. Znalazłem jeden fajny za dwanaście, ale... No ale dwanaście, nie? No a ten tutaj to mi poradził, polecił kuzyn mój, bo on naprawia trailery. Oni tutaj, te wszystkie trailery, co tu są, to oni je naprawiają. Oni tam mają taką dużą, dużą siapę i tam robią to. No i mówił mi, że ten boss by mi to sprzedał. No. Także, no i powiedział mi, że kurde, jakby ino co kiedy, no to serwis do niego przyjść, to za części no bym zapłacił, także ja myślę, że jest okej. Kółka bojne, bo bojne. No ale co ja na to poradzę? Może kiedyś gdzieś się trafią nowsze. A jak nie, no to przeczyścić, no i psiknąć farbą, no bo to co innego. Ale wieje. To nic, sprawdzimy jeszcze, czy, czy się przesuwają. Wózek czy się przesuwa. I będziemy się brać do domu.
No wózek się przesuwa. Wszystko, co, co ma robić, to robi, no. A co ja tu więcej na, co ja więcej na wymyślę? To trzeba poczyścić wszystko fajnie, posprawdzać, czy jest olej. Czy olej, czy smar. No ale chłopak mi powiedział, jakby ino co problem, przywozić tutaj do nich i tylko bym zapłacił za części, także no w porządku. Ja jestem zadowolony. Za te pieniądze nie kupi trailera dziś. Kupi, ale rozwalonego z kolejki, takie jak my mamy. A on też zadowolony, no i idziemy jeszcze, idę jeszcze zablokować te. Widzieć, czy te pyny wchodzą. O, kółeczka hamują pięknie. Patrzcie, jak wieje. Ja cię kręcę, ale wiatr. Zamykam szybę, bo zaraz będzie wszystko w aucie. No jak już mnie znacie, no to wiecie, że zaraz będę coś kombinował. To trzeba będzie obkleić i to wyczyścić fajnie i wymalować na, na nowo. No bo już, a może na razie nawet nie będę nic kombinował. Aha, miałem sprawdzić, czy się blokuje. No i pyny się zablokowały pięknie. Drugi zablokowany. No co tu dużo gadać, co tu dużo mówić. Migaczy nie sprawdziłem. Sprawdzimy jeszcze migacze. Bardzo mi się chwalił, że powymienił mi wszystkie lampki na L E D. No fajnie, że tak zrobił. O, tu jest łata. A tu widać, że jest przejechane. Kiedyś musiał, musiał zahaczyć o coś, jakiegoś słupa albo coś. No, dajcie znać, co myślicie. Po mojemu jest ok. Włączę jeszcze te migacze. Tu miga pięknie. Nie migacze, tylko kierunkowskazy, Mirku. Te opony to też takie trochę. Jeszcze mają dużo bieżnika, ale to są z tego. Tam o chuje, nie bieżnik. A to są z, ze steeringów, z, z przednich opon stroka. Miga.
Miga. I tam miga. No, także znowu będzie. Znowu będą projekty, moi mili. Znowu trzeba się będzie. Znowu trzeba będzie coś robić. Co mam w planie zrobić, to tą podłogę wysendować. A papierem ściernym taką maszynę wziąć do podłóg. Chwila, bo nic nie słychać. A co będę miał w planie zrobić, to wysendować tą podłogę. Przejechać ją szlifierką delikatnie i zalać takim bezbarwnym lakierem. Polyurethane to się nazywa. To będę chciał zrobić w ten weekend. No i muszę ją jechać zarejestrować. Co jeszcze chcę zrobić, to rozciągnę go do końca. Chcę uwidzieć, jak te tutaj hołzy, wszystkie te rureczki będą tu wisiały, bo, bo one tutaj są strasznie luźne. No okej, teraz jest rozciągnięty do końca. One się też fajnie naciągły. Tu jest trochę taka, <clears throat> no są trochę długie, no ale lepsze, no jest okej. Taki problem, który to, to nie jest problem. No nic, cofiemy. Wracamy z tym z powrotem tu, na swoje miejsce, do przodu. Jazda przez Chicago to na takim czymś bym nie przejechał ani jednego skrzyżowania. Znaczy ani jednego prawego zakrętu bym nie zrobił, bo bym wszystkie przystanki autobusowe bym ściągnął. Bo one są na rogach dróg, a jest tak rozsunięty, że wiecie, o co chodzi. A jak są tu, a jak są tu, no to już jest dużo lepszy zakręt, nie? Cofiemy to z powrotem. I tu fajnie wymalowali. Wygląda jak nowe, no a tu już nie wygląda jak nowe. No ale jest jak jest. Taka jest Ameryka. Wszędzie to samo. Rdza, rdza i rdza. Okej, cofnęliśmy i teraz musimy to zablokować, bo jak nie zablokujemy, to przy pierwszym lepszym hamowaniu wiecie co będzie. Poleci to head w tył, bo, bo trailer zawsze pierwszy hamuje niż traktor. Zawsze. Jeżeli by to pierw hamowało, to na lodzie wiecie co by się tam działo. A tak to to hamuje pierw zawsze i potem to. No i nic, jedziemy na jardę. No i widzisz co jest? Właśnie ja nie jestem przyzwyczajony do tego, bo my nigdy nie mieliśmy trailerów na poduszkach. A tu jak się powietrze włączy, jak się odblokuje hamulce, powietrze musi dojść do tego, do tej bańki z powietrzem i rozprowadzić po tym. I temu tak długo, no nie długo, dziesięć sekund trzeba poczekać. Bo jak się włączy i od razu chciałem jechać, to jeszcze było zablokowane. Musi puścić powietrze i z tego ba-, z tej bańki po hamulcach. No i do poduszek, nie? No nic, no coś, coś innego. Ale przynajmniej teraz nie będę się bał, czy mnie załadują, czy mnie nie załadują, bo na te bossowe trailery dużo razy nas nie ładowali, bo albo mówili, że jest miękka podłoga, albo są plamy wody, a jak są plamy wody, to nie wiedzą, że trailer przecieka. Wypodpinany jestem, wszystko gra. Jadę na jardę, czwartek, nie wiem, czy się dzisiaj już... Tym się na pewno nie załaduje, bo jest niezarejestrowany. Muszę jechać go zarejestrować.
Ja już na jardzie. Tu go wstawimy. Weźmiemy dmuchawkę, wydmuchamy śmieci. Dzisiaj już go nie zdążę zarejestrować, ale jutro się postaram. No i na weekend będzie robota, nie? Czyścić kółka, wymalować. Zaraz posprawdzamy oleje jeszcze w tych. To się ściąga. I tu ma być olej albo towot. Zależy, zależy kto co używał. A tu jest przeźroczyste w miarę, czy nie? No, przeźroczyste to kiedyś było. Trudno, jest jak jest. To się otwiera i sprawdza się olej. No i drzwi są nówki, nie? Obydwoje. Także to też jest dość dużo. Nowe drzwi, nowe uszczelki to... No i takie coś tu mam. Pękła ta blacha. Czemu? Tego nie wiadomo. Trzeba to odkręcić, poczyścić i skręcić z powrotem i przespawać. Używany trailer, a tu jakieś śruty. Co to jest? Idziemy cofać. Jak się nam uda cofnąć nowym trailerem, nie wiem. No i tak jak i starym, normalnie. Mamy cofnięte, idę pod dmuchawkę i wydmucham to całe w środku. Jest od cholery takiego, takiego dziadostwa śmieci małe. Przyszłem szukać dmuchawki do trailera, żeby sobie dmuchać, a patrzcie, co tu stoi. Ale se ktoś gablotę przywiózł. Chevrolet. Ale maszyna. Takie ma kółka podobne jak ja. Piękny. Właśnie to jest prawdziwy pick-up. Krótka kabina, krótka paka. Te wszystkie, co już mają cztery drzwi, to już, no też pick-up, ale to już jest według mnie auto osobowe. Ładny, piękny. Piękny. No i jestem z powrotem przy trailerze. Wczoraj go zarejestrowałem. Przyjechałem, przykręcę plejty. Wziąłem wiertarkę z takimi różnymi końcówkami. Spróbuję troszeczkę poczyścić te koła, no bo naprawdę są bardzo brzydkie. Wstyd jeździć. Póki, póki co to je wymaluję, a wyczyszczę i wymaluję, a kiedyś może sobie fundnę takie aluminiowe, coś w tym rodzaju. A na razie no to, no to w tej sytuacji co ja jestem, to na razie tylko farba. No i co, zgubiłem się znowu, bo nie kupiłem u siebie w do, koło domu a farby w sprayu. I no jak jechałem tutaj, to, to sobie myślę, kupię sobie w Home Depot w Chicago, nie? No a zapomniałem, że w Chicago nie sprzedają farby w sprayu. Także musiałem kupić taką, no i będziemy, będę pędzlował. No bo co innego zrobię. Troczek już jest zapalony. Zaraz się podepnę. Przesunę trailer do przodu. Kółka poczyścimy i ja myślę, że jeszcze wymaluję. Wymaluję to tutaj. To tu, bo to też jest takie trochę bojne.
No i będzie ok. Trailerem sobie podjechałem do przodu. <clears throat> Będę mógł sobie zakręcić rejestrację. I to białe też chcę przemalować. To białe chcę przemalować na, no na ten sam kolor srebrny, bo ta farba strasznie, ja wam pokażę na innym trailerze. To jest, my już tą farbę używali. Ona zaraz się robi żółta. O, tak jak na tym trailerze. Ta biała farba, ona jest naprawdę, no tak będzie wyglądało po trzech miesiącach. I ja to wiem. Bo ci mechanicy właśnie tym to robią i zaraz rdza wychodzi na wierzch. Ja wiem, że na mojej farbie też wyjdzie rdza, ale no co ja zrobię? No nic nie zrobię. Ale przynajmniej nie będzie tego tak widać jak na tej białej, bo to, to jest, no widzicie sami. Kicha. No i tak se to wyczyściłem. Od cholery z tego kurzu wszystkiego, ale, ale jest okej. Zaraz to jeszcze przemyjemy i będzie ok. Chcę to szybko zrobić, bo jest dwunasta w południe, a o drugiej ma być najcieplej. W ogóle jest zimno, ale ma być najcieplej. Chciałbym, żeby ta farba mi uschła fajnie, a nie zamarzła. No i tak to wychodzi, nie? Nie jest to idealne, ale przynajmniej nie ma tych takich chropów, nie? Tych takich wybrzuszeń. Robi się to gładkie w miarę. No jak wymaluję, będzie ok. No, no jest jak jest. Wypsikałem te odpady wszystkie, rdzy. No wygląda jak wygląda, no. To jest tylko takie tymczasowe. A teraz wezmę jeszcze szmatkę i przetrze to takim płynem do hamulcy. No i zacznę malować. No jest druga po południu, także słoneczko jest w miarę. Nie ma mrozu, ale też ciepła nie ma. No może mi to zaschnie. Uwidzimy. Tymczasowo będzie tak, a może kiedyś się kupi coś lepsze. I tak to wyszło, nie? Troszeczkę opony pomalowałem. No ale to jest takie malowanie pędzelkiem. Tutaj też wymalowałem ten próg cały. Zaraz ten dół wymaluję też, żeby był ten sam kolor. No wygląda jak aluminium, nie? No. I tak tutaj to też wygląda. Stare, nowe. Ja myślę, że jest super.